Epeisodion. Kreon.
O, Tebańczycy, nareszcie bogowie z burzy i wstrząśnień wyrwali to miasto. A jam was zwołał tutaj przed innymi, boście to wy byli podporami tronu za Lajosa i Edypa rządów. I po Edypa zgonie młodzieniaszkom pewną swą radą służyliście chętnie. Kiedy zaś oni za losu wyrokiem polegli obaj, w bratobójczej walce, krwią pokalawszy braterskie prawice, wtedy ja władzę i tron ten objąłem, który mi sprawa po zmarłych przypada. Trudno jest duszę przeniknąć człowieka, jego zamysły i pragnienia, zanim on ich na szerszym nie odsłoni polu. Ja tedy władcę, co by rządząc miastem wnet się najlepszych nie imał zamysłów i śmiało woli swej nie śmiał ujawnić, za najgorszego uważałbym pana. A gdyby wyżej nad dobro publiczne kładł zysk przyjaciół, za nic bym go ważył. Przez te zasady podnoszę to miasto i tym zasadom wierny obwieściłem ukaz ostatni na Edypa synów, aby dzielnego w walce Eteokla, który w obronie poległ tego miasta, w grobie pochować i uczcić ofiarą, która w kraj zmarłych za zacnymi idzie. Brata zaś jego, Polinika mniemam, który to bogów i ziemię ojczystą naszedł z wygnania i ognia pożogą zamierzał zniszczyć i swoich rodaków.